Witam ponownie w Zagrajmy w Tale of a Hero Zaginiona Historia. Oznajmiam wszem i wobec, że nagrywam ten fragment już po raz trzeci, bo poprzednio nie wiem dlaczego się nie włączało, nie włączało nagrywanie dwukrotnie. No ale trudno. Mój głos może być przez to, może wydawać się... Hmm, nie wiem czy znudzony, ale mogę być zdenerwowany.
I'll get the outrigger.
Zaraz wam powiem, po co tutaj podkładamy róg sailingu. Otóż potrzebne nam są następne drzwi. Właściwie te drzwi są nam zupełnie niepotrzebne. Powinny się one otworzyć, bo w tej chwili są zamknięte. A one otwierają się tylko wtedy, kiedy te drzwi się zamykają, więc jesteśmy w takiej niezręcznej sytuacji, bo ta dźwignia jest niestety tylko i wyłącznie w tym miejscu do sterowania tymi drzwiami. Więc jeśli tamte się otworzą, to my będziemy tutaj i nie będziemy mogli wejść do środka. Więc w tym momencie testujemy wytrzymałość rogu sailingu. No i sprawdzimy, czy on będzie w stanie utrzymać ciężar tych drzwi. O, bardzo ładnie. Był w stanie. Przyznam wam szczerze, że jak teraz się nie nagra, to się już <laughs> mocno zdenerwuję, ale mam nadzieję, że teraz już będzie wszystko w porządku. Teraz powinny się otworzyć tamte drugie drzwi, prowadzące do przybytku, do przybytku tego pana niemiłego Krugela, olbrzyma. Spróbujmy się tam udać.
This is the beginning of the maze Dev Woman told me about. Hope it isn't too complex.
Płonne twe nadzieje. I oto tu mamy ten labirynt olbrzymi. Hmm, gdzie w przygodówkach były labirynty? W Atlantisie był chyba labirynt. Muszę zaczekać, aż nie zapominajka nagra ostatnie odcinki, ale bo ja sam grałem w Atlantis kilkanaście lat temu. Ale tam był labirynt pod koniec, coś mi się tak kojarzy. W każdym razie nie ma sensu, żebyśmy błądzili tam po tym labiryncie, bo i tak nie dojdziemy do, do przybytku Kriegela i po, po pewnym czasie Olaf zdecyduje, że nie ma sensu błądzić i wróci do początku labiryntu. O, na początku tego kotka próbujemy tam
Animals have great instincts, and if the cat was given a reason to run to its end, she'd take me through it. But how do I persuade her?
No właściwie to jest kotka, samica, która tak dba o potomstwo. No i co zrobić? Co zrobić, żeby ją zmusić, żeby pobiegła do Kriegela i nas poprowadziła, zostawiła ślady swoich stóp na śniegu? A, no taka mała intryga. Wyślemy kociaki do Kriegela windą.
Fits perfectly.
Tak w prezencie. Może je polubi, będzie traktował jak swoje. No i teraz już kotka nie będzie miała wyjścia. Instynkt powiedzie ją ku swemu, ku swojemu potomstwu. Ha, bardzo zabawnie wygląda ta kotka, jak jakaś mumia kota machająca ogonem.
Run, kitty! Find your kittens!
W ogóle bardzo niewielka, ćwierć butów. Czyli dziesięć centymetrów może. Trochę mała jak na taką wielką, drapiącą, gryzącą kotkę. Idziemy po śladach.
I should make marks so I can find my way back.
No i teraz Olaf będzie lepił bałwana, chociaż te bałwany nie będą mu się udawać.
These prints won't be here forever.
Będą takie niewielkich rozmiarów i niekształtne zupełnie, ale ważne, że jakoś sobie drogę oznakuje. Idziemy dalej w głąb labiryntu. Jeśli byśmy szli, gdyby nie było tych śladów, to Olaf nawet gdyby doszedł do tego miejsca, to by wrócił do początku, bo by się bał iść dalej, że zabłądzi, no amen i tutaj umrze, czy z głodu, czy z wycieńczenia, czy, czy z zamarznięcia. Chociaż ma ten eliksir, to może by, może by jakoś udało mu się przetrwać. No i jest Kriegel. Odwrócony plecami. Trzeba to wykorzystać chyba. Element zaskoczenia jest zawsze pożądany we wszelkich walkach.
So this is Kruigel, the said Lord of the Frost, the champion of the Deeves, the Snow Shaitan. Also, the kidnapper of innocent girls and a thorn in my side, in person.
Dość barwnie go Olaf opisał.
He looks busy. Even better. I'll surprise him.
Mm. Słyszałeś widocznie, co mówiłem do ciebie. Zabieraj ten kamień, bo skoro leży tutaj taki samotny, to trzeba się nim zaopiekować. Może się przyda na przykład do ataku na Kriegela. No teraz nie ma na co czekać. Huzia na Juzia!
Aj. A ja lubiłem koty, no. Lubiłem koty, naprawdę. Teraz już nie wiem, czy będę je lubił, bo...
So much for the surprise.
No najpierw kotka wielka udrapała Olafa, a teraz go zdradziły koty. Zostaw tę maczugę! O, chyba koniec gry. Ach. Udało się przeżyć. Czyli musiał się uchylić chyba Olaf.
That was close. The rogue is a good shot.
Bo gdyby maczuga go trafiła, to albo by miał teraz wielkie wgłębienie w czaszce i by leżał nieprzytomny, albo by już odszedł z tego świata.
Why is he turning his back? He must know he missed. This is too cold-blooded even for someone like Kriegel. He's up to something.
I zwróćcie uwagę, że zmieniła się muzyka na taką bardziej dynamiczną, jakby zapowiadającą już to ostateczne starcie z Kriegelem. I tu muzyka mi się podoba, jest taka pobudzająca do walki, zachęcająca do niej.
Some runes are written on it. It says Club plus five, plus five. What a strange name for a weapon.
No nic, idziemy dalej. Skoro się odwrócił, to... Hmm.
They're sharp as cat's teeth.
Zawsze musi być jakaś nieprzyjemna niespodzianka.
They can easily pierce my leg.
No, skoro dałeś sobie z pazurami czy tam zębami kota hmm, radę, bo cię udrapał i żyjesz, no to może i wypadałoby z kolcami, które są ostre jak zęby kota, dać, dać sobie radę.
I'll try to cut a few off.
Spróbuj uciąć kawałek.
Oof! It's not just some ice. The barbs are very hard. Can't cut them with a knife.
No to spróbujemy je wysadzić.
Well, that didn't really work. I should have known. These crystals are used for mining and quarrying. There's no support for their force in an empty space.
Seems the explosion tore out a few barbs after all. I'll take them.
Olaf zabiera sobie te, te lodowe kolce, dokładnie w liczbie czterech i bardzo dobrze, że to zrobił. Tędy nie przejdziemy, to już widać. O, spróbujmy drogę naokoło sobie poszukać tej drogi.
Maybe I could avoid the barb by climbing up and going over the rock. That ice pillar looks good, but it seems slippery. Hmm.
Przyjrzymy mu się bliżej, może jakieś słabe punkty tam będą, czy coś, co można wykorzystać.
I'll take a closer look.
No. Troszkę drażni to powolne poruszanie się Olafa, nie można tu biegać, no chociaż akurat w tym miejscu to zrozumiałe, bo lód może być kruchy.
Veins like these are created when ice freezes unevenly.
Choć nie wygląda na taki.
They intersect in several places. There could be weak spots.
Tu są żyły, ale
I could carve climbing holds there.
te żyły nie oznaczają, że lód jest żywą istotą. Hmm. W każdym razie spróbujmy wydrążyć tutaj nożem takie małe przynajmniej szczeliny.
Hmm. The ice is hard here, but still quite solid. Carving a hold would take forever.
Niech się Olaf o to nie martwi, damy sobie z tym radę. Na początku właśnie to robimy i teraz będziemy tutaj mocować cztery uchwyty w postaci tych lodowych kolców, które udało się oderwać.
It fits well, it just needs to be wedged deeper in the ice.
I pozostał trzeci etap naszego chytrego planu dostania się na górę, wbicie tych kolcy, czy kolców, za pomocą kamienia.
Now it's holding.
No i teraz można już chyba wejść. A jakże można? To włazimy na górę i patrzcie, jakiś pingwin z czerwoną czapką na głowie.
Penguin with something that looks like a red hat. Weird.
Spróbujemy tam ominąć kolce za tymi lodowymi skałami. No ale jak widać, jak widać, Kriegel nie jest taki głupi, na jakiego wygląda i jednak przemyślał wszystko dokładnie, aby nam zablokować drogę do siebie.
Plague take it all! The barbs are here as well. Couldn't jump to the other side anyway. I'd have to find another way. Could it crash the barbs? I'll, I'll try to push it down.
No może to zadziała, ten sposób.
It can't be that heavy.
Hmm, it seems to be frozen to the ground.
Patrzcie, co tu jest w środku, ryby.
That's what the block is for. For Kruegel to keep his fish fresh.
Zamrażarka. Dobry sposób. No i teraz zróbmy małe boom.
I just hope the crystal will have a stronger effect stuffed in the hole than with the barbs.
I może uda się zrzucić na dół ten blok.
And now get away fast. Wow, these small crystals have huge power.
Teraz przy pomocy starego i znanego już nam triku weźmiemy do ekwipunku ten blok.
I'll leave it here until I need it.
No, zostawimy go tutaj, ale w ekwipunku będzie. No i teraz e, przeciągniemy go do tych e, tu i spróbujemy go wrzucić jakoś na te kolce, zmiażdżyć je.
I'll try to smash them with this block. It's big and heavy enough.
Chociaż patrzcie, one nie wydają się zbyt szerokie. Ile mogą mieć? Dwa metry? Nie trzeba być chyba Arturem Partyką, żeby na nimi przeskoczyć, bo wysokość na pół metra mniej więcej.
Darn barbs, they're too high and hard.
Za wysoko.
They arrest the block.
Nie trzeba być Arturem Partyką ani Iwanem Pedrozo chyba, żeby przeskoczyć nad nimi.
What now?
A jeśli są, przypuśćmy, tak wysoko, to przecież mógłby wejść na ten blok Olaf i z bloku przeskoczyć nad kolcami, tak mi się wydaje, no ale skoro się tego boi, to zróbmy znowu kabum małej.
This won't work. It worked once, it might work again.
To powinno sprawę załatwić, zobaczymy. No, istotnie tak, tak się stało. Możemy więc się już udać do Kriegela. A jeszcze trzeba przepchnąć ten blok. Bo jak już powiedziałem, Olaf nie zamierza na niego włazić.
In the end, it's just like an adventurer's handbook by Cecil the Swordbreaker. There can be no real adventure without shifting various blocks, crates, or barrels.
To ten Cecyl łamacz mieczy musiał się dużo nagrać w Tomb Raidera. No i czas, <laughs> czas się zmierzyć z lodowym olbrzymem. Z Kriegelem.